Mając na uwadze piękne okoliczności przyrody, witam ponownie. Dzisiaj film będzie o czymś, co dla niektórych to jest czarna magia. Ale po kolei. Jakiś czas temu poznałem dziewczynę, dajmy jej na imię Agnieszka, ze względu na dane osobowe i tak dalej. I zaczynamy znajomość, zaczynamy rozmowę o życiu, o rodzinie, o dzieciach. Ja od razu powiedziałem jej, jaka jest sytuacja moja, czyli o alienacji, o tym, co mnie spotkało. Dziewczyna zrozumiała to od razu, sama zna przypadki w swoim otoczeniu alienacji, dzieci alienowanych, rodziców alienowanych. Ja dowiedziałem się tyle, że ma syna. Że ma syna 12-letniego i tak się temat urwał. Jakiś czas później rozmawiamy znów. Agnieszka mówi coś o tym, że zaświadczenie jakieś musi załatwić czy coś, bo ona nie pobiera alimentów. I ja mówię, jak to jest możliwe, nie pobierać alimentów? Czy jest dziecko, musi, jest tata, albo fundusz alimentacyjny, albo coś takiego. No dobra, mówię, ale o co chodzi, jak nie pobierasz alimentów? No bo my mamy opiekę naprzemienną. No i w tym momencie zwariowałem. Nie spodziewałem się, nie przypuszczałem, że spotkam właśnie osobę, która praktykuje takie coś jak opieka naprzemienna. Tam. No i mówię, no nie, no to muszę zagadać Agnieszkę, o co tutaj chodzi. Nakręcić o tym film, no bo to jest rzecz jedna z tych, które mnie interesują, czyli jak przebiega, jak odbywa się opieka naprzemienna nad dzieckiem w momencie rozstania się rodziców. No i przeprowadziłem taki mini wywiad z Agnieszką, jak to funkcjonuje. No to więc tak. Oni generalnie jakiś czas temu się rozstali, nie mieli kontaktu i w ogóle, ale powrócili do kontaktu ze sobą po to właśnie, aby około 4 lata temu, po to właśnie, aby wspólnie zająć się chłopakiem, wspólnym dzieckiem, synem. No i co? No i to trwa. W jaki sposób to trwa? I ja mówię, no i co z 500+ się pytam. I tutaj jest normalnie coś, co mnie położyło od razu. Agnieszka pobiera 500+ i przelewa 250 zł swojemu byłemu partnerowi. I tutaj jest czarna magia normalnie, to się nie dzieje, to jest niemożliwe, no a jednak da się. Da się nawet podzielić 500+ pomiędzy rodziców w przypadku właśnie opieki naprzemiennej.
I jak to dalej przebiega, jak to dalej wygląda? No normalnie to wygląda. Chłopak dorasta, chłopak ma mamę, ma tatę. Koszty są dzielone w jakiś tam sposób. Pobyt jest chłopaka u ojca lub u mamy również dzielony. Na zasadzie już teraz, że no co, chłopak jest na tyle duży, że potrafi się wysłowić, wypowiedzieć. Dzisiaj jestem u mamy, jutro jestem u taty. I wszyscy są zadowoleni. Mama jest zadowolona, tata jest zadowolony i syn jest zadowolony, bo wychowuje się, dorasta w tym poczuciu, że jest mama, jest tata, czyli da się osiągnąć porozumienie w tym przedmiocie i pomimo tego, że doszło do rozstania, okoliczności są już nieistotne tutaj, ale powstało coś, co się nazywa dbałością o rozwój dziecka i to tutaj jest, zaistniało. Jak to nazwać? No to jest coś zajebistego, to jest coś pięknego. Właśnie pomimo faktu, że to nie był związek formalny i z tego, co ja czytałem również na internetach, no to jest właśnie w większości przypadków, kiedy nie było związku formalnego, w tym momencie rodzice byli bardziej skłonni porozumieć się co do wychowania wspólnego dziecka, nie? Czy to jest na papierze, czy to jest podstemplowane, czy to jest przypieczętowane, czy tak jak w tym przypadku to jest tylko umowa. Chodź tutaj, Buster!